Czasem mamy już dość masek, dość udawania, że wszystko wiemy, wszystko potrafimy i wszystko kontrolujemy. Dlatego powstał ten cykl Rozmowy bez filtra. To przestrzeń, gdzie można odetchnąć, po prostu pobyć sobą. Rozmawiam tutaj z ludźmi, którzy tak jak ty i ja szukają, czują, wątpią i chcą żyć bardziej świadomie. Nie udajemy ekspertów od życia i też nie stawiamy kropek nad i. Stwarzamy przestrzeń do rozmowy, w której liczy się uważność i obecność. Jeśli szukasz rozmów, które nie uczą, jak żyć idealnie, tylko jak żyć prawdziwie, to jesteś we właściwym miejscu. Witaj w cyklu Rozmowy bez filtra. Dzisiaj moim gościem jest wyjątkowy człowiek. Kto? Michał, którym już w drugim podcaście mówiłam dość sporo, także znacie go, dziewczyny. A ponieważ dzisiaj jest w Opolu, akurat mamy Dzień Dziecka i przypomniała mi się jedna z wielu naszych rozmów telefonicznych, którą pamiętam do dzisiaj, gdzie mówiliśmy o tym, jak to jest, co zrobić, gdy chce się mieć wpływ na tak naprawdę innych ludzi. Ale my tak chcielibyśmy, żeby od razu zmienić cały świat, żeby mieć wpływ na wiele, wiele rzeczy, których być może nie ma nikt inny. Ale co ważne, jak to jest, gdy masz do przekazania ważne treści, wiesz, że możesz komuś pomóc i ten wpływ ci się wydaje taki ograniczony. No my w tej chwili rozmawiamy na Spotify'u, więc już nie powiem, że wkręcamy się wzajemnie, gdy będziesz słuchać tej rozmowy, ale już mamy na to wpływ, czyli już każde słowo wypowiedziane ma też wpływ na innego człowieka. Natomiast Michał należy do tych osób, też wysoko wrażliwych, podobnie jak jego mama, który no też z racji wieku <laughs> jest przecież dużo młodszy, ale chciałby ten wpływ mieć taki duży i mocny i szybki w danej chwili. Michał, powiedz, jeszcze raz cię witam.
Dzień dobry. Dzień dobry.
I powiedz, jak ty to widzisz, ten wpływ na innych ludzi? Co ty robisz przede wszystkim? Bo wiem, że odrobinę już twoją historię albo i bardziej moje słuchaczki znają. Też odesłałam do twojego kanału, do tej naszej wspólnej rodzinnej historii. Ale powiedz, jak to jest u ciebie z tym wpływem? Co ty chciałbyś?
No ja się dziękuję, mamo, za zaproszenie. Spontanicznie nagrywamy, chociaż też myśleliśmy, rozmawialiśmy o tym, więc ja jestem jak najbardziej za tym, żeby opowiedzieć o swoich doświadczeniach, bo ja już też mam trochę kontentu tego, jak to się mówi, internetowego stworzonego, ale nie mam dużych zasięgów i zauważam, że im bardziej ja chcę albo na siłę robię rzeczy, że im bardziej ja właśnie, tak jak powiedziałaś, wiem, że mam coś do przekazania, czuję, że mam coś do przekazania, ale ja wiem to też, że jeśli na siłę chcę komuś to wcisnąć, to nawet tak psychika ludzka nie działa, że to po prostu odbije się od kogoś. Najważniejsze jest to, żeby ktoś chciał, bo ludzie ogólnie są otwarci na innych ludzi, ale z mojego doświadczenia Muszą być zaciekawieni czymś. I to nie może wyjść z presji, to nie może być, musisz zrobić to, to musisz kogoś zainspirować. I ja wychodzę z założenia, że mam ciekawą historię, którą stworzyłem, moje życie w tym momencie polega na tym, że przede wszystkim długo szukałem tego, co ja chcę robić w życiu. I teraz też się właśnie zastanawiam, żeby iść w tą stronę, żeby inspirować ludzi, bo postawiłem na swoje wbrew stereotypom. Pierw otworzyłem fundację, z której nic nie zarabiałem. I pieniądze u mnie się tak naprawdę pojawiły dość późno. I to jest bardzo wbrew intuicji. I ja myślę, żeby to obrać w siłę, bo mam teraz już pierwsze sukcesy i opowiadać o tym, jak można faktycznie szukać balansu zdrowia psychicznego, ponieważ to jest moja nisza, w szukaniu tej inspiracji, w tego, co mnie kręci. Bo ja zauważyłem, że im bardziej ambitny mam cel, tutaj też mówiłem, że w polityce działam, w partii Volt Europa, to jest duży cel, on mi daje takie nakierowanie i wtedy też widzę, że robię rzeczy z większym luzem, a jak ja jestem z większym luzem, to też jestem radośniejszy i ludzie widzą to, to czują każdy gest, wszystko i widzę, że tym mam też tak naprawdę ten większy wpływ, tak mi się wydaje.
Nie przekonywać, nie przekonywać, tylko po prostu Tak.
Nie. Być sobą. I być sobą i nie myśleć o tym, i tak przepraszam, że ci wejdę w słowo, ale to tak też zakończając ten mój dłuższą wypowiedź, po prostu jak ja coś robię, to nie myślę o tym, że to robię dla kogoś. Jeśli ja nagrywam podcast, to na przykład myślę o tym, że z tobą rozmawiam, ale nie myślę o tym, żeby to ludzie kliknęli, bo ja zauważyłem, że wtedy zapominam o tym fokusie, o tym skupieniu na tym, że jeśli ja mam być prawdziwy, to muszę to robić prawdziwie dla siebie. Jeśli to zarezonuje z ludźmi, to jest też target, który ja chcę trafiać ludzi, którzy szukają siebie. Więc to jest taki balans pomiędzy tym, że gdybym chciał, to bym mógł nagrać TikToka, gdzie tańczę tyłkiem za przeproszeniem i wiesz, i bym dostał dużo klików, ale mi chodzi o to, żeby to było wartościowe, więc ten przekaz musi być wartościowy, kiedy się robi coś spójnie ze sobą, nawet jeśli początki są wolne, a zawsze na początku jest wolno, to rozruszenie jest istotne. Jak się robi coś spójnie ze sobą, to też się nie wypalimy zawodowo, jak to ile się teraz słyszy o youtuberach, którzy, wiesz, zrobili miliony, a nie wiedzą, co robić w życiu, bo wszystko robili pod kliki, pod wyświetlenia. Dziękuję.
Dokładnie. W ogóle dotknąłeś bardzo, ale to bardzo ważnego tematu o wpływie. My go dzisiaj nie rozszerzymy, ale właśnie z jednej strony mediów społecznościowych, których ludzie tak do końca, gdyby się zastanowili, to wcale tego nie chcą, ale szukają, bo jest jakaś pustka, różne mają powody, różne mają powody. Ale popatrz, Michał, jak to ma ogromny wpływ, jak ogromny ma wpływ na ludzi, gdzie szukają z kwiatka, tu czegoś wysłuchają, potem to się staje ważne, to się staje ważne, to się staje ważne, ale nie ma tam ich.
I mi się wydaje, że to jest świetna nisza i pustka, którą my możemy czymś wartościowym uzupełnić. Ja patrzę na każdą osobę, która przegląda TikToki za kotkami i tak dalej. To ja też robię, ale ja to robię po prostu z ciekawości, żeby chwilkę... Nie jest to mój główny cel bycia na tym YouTubie, ale wyobraź sobie, że teraz połowa ludzkości faktycznie szuka czegoś takiego, za przeproszeniem, pustego, to to są osoby, które Nie dlatego, że one miały wybór, one nie wiedziały, że my istniejemy, że robimy coś, co ma wartość i trzeba im się pokazać. Trzeba im pokazać to, że my robimy coś wartościowego dla innych i że to nie jest puste. I dlatego mi się wydaje, że ja to obracam nie jako problem, tylko jako perspektywę i możliwość, że możemy do tych wszystkich ludzi trafić, bo jak my będziemy prawdziwi z samym sobą, to oni też to poczują i sami będą chcieli, bo jeśli ktoś chce nas oglądać, to ja tak to tworzę content, to po to, żeby on się czegoś chciał nauczyć. Ludzie chcą robić rzeczy z pasją, tylko ludzie nie wiedzą, nikt im nie pokazał, jak robić rzeczy z pasją. Ja to przeszedłem przez samemu siebie, oszukałem tej pasji i teraz chcę pokazać to innym. Dlatego mi się wydaje, że to ten wpływ to właśnie pokazywanie z jednej strony swoimi działaniami, a z drugiej strony inspiracja innych. Ja tak na to patrzę.
Jeszcze tu jest to bardzo ważne, że co my też robimy, nie tworzymy nowych treści, nie kopiujemy, nie jesteśmy pieczątkami innych, bo my mówimy tak naprawdę o swoich własnych doświadczeniach.
Które są jedyne w swoim rodzaju.
To, co się dzieje w życiu, pokazujemy bez filtrowania.
Tak.
O strachach, o radościach, o płaczach, o różnych, różnych rzeczach, ale każdy z nas to ma, każdy z nas to przeżywa, natomiast ludzie odbierają to, że nie chcą o tym specjalnie mówić, bo to w jakiś sposób umniejszy. A przecież wszystko w życiu jest po coś. Twoja choroba również, wielokrotnie o tym mówiłam, też z jakiegoś powodu wybrała naszą rodzinę. Ja to sobie tak tłumaczę. I przecież dzięki temu tak naprawdę, dzięki temu, no tym wielu sytuacjom, tylu doświadczeniom w ciągu tych już 11 lat, bo teraz też to podliczyłam, jesteśmy wszyscy w takim miejscu, w jakim jesteśmy, gdzie nie bylibyśmy nigdy, gdyby wspólnie naszą rodzinę to nie doświadczyło, ale dzięki temu też dużo różnych innych wątków, obszarów w naszym życiu się rozwinęło, o czym nie mieliśmy zielonego pojęcia w tamtym momencie.
Tak.
Ja i ty stawiamy bardzo na balans zdrowia psychicznego. Mówimy o tym bardzo wiele. Ja do kobiet <laughs> 50+, ale widzę, że to nie tylko one. W większości przypadków to te młodsze kobiety potrzebują
Tej wiary w siebie.
tej wiary, ale niech tej wiary nie zdobywają za ciągłym szukaniem lepszej wersji samej siebie, podwyższania poprzeczek, bycia lepszą dzisiaj niż wczoraj o 100%. No może nie, bo może dzisiaj to trzeba wyluzować, pójść nad jezioro i przesiedzieć te 2 godziny i odpuścić.
Tak.
O to mi chodzi tylko, że... A dlaczego o tym mówię? Bo ja kiedyś należałam do tamtych. Do tamtych kobiet, które nie myślały o czymś innym, tylko sukces, sukces, mieć, a być, to w ogóle nawet tego nie rozumiałam. Jak to? To jest, musi być kasa za wszelką cenę. Ona jest potrzebna, Ona jest potrzebna, ale ona przyjdzie, gdy sfokusujesz się na tym, co jest twoje,
Tak.
nie jest pieczątką wziętą skądinąd, chociaż inspirować się zawsze warto, bo to w ogóle nie ulega kwestii. I ten, kto cię słucha, czy zobaczy, albo mu zaklika, albo nie. Twoja historia, twoje doświadczenie, może rady, może opinie, może refleksje. Bo o co tak naprawdę chodzi? O tą inspirację, żeby dać komuś taki powód do jakiejś zmiany, jeżeli jej szuka. Prawda? Do zmiany, jeżeli jej szuka.
Tak.
I to czasem wystarczy słowo usłyszane po raz 25, ale właśnie dzisiaj, tego dnia, o tej godzinie, o kurczę, to jest moje.
W danym momencie.
Ja się przecież tak czuję. No, zainspirowałeś mnie właśnie teraz do jeszcze takiego, już chyba do pomysłu na kolejny właśnie odcinek.
No to się cieszę.
Natomiast no, świata nie zbawimy za kliknięciem zaczarowanej różdżki, bo to w ogóle nie o to chodzi, prawda? To czasem wystarczy pomóc w swoim życiu tak naprawdę może kilkunastu osobom, które będą czuły ten taki dobrostan, dobromyślność, o czym pięknie <laughs> usłyszałam w ostatnim podcaście u Ewy Wojdyło, o tej dobromyślności.
I mi się też wydaje, żebyśmy, bo moim celem jest filozofii balansu zdrowia psychicznego przede wszystkim patrzeć na to, że pierw pomagamy sobie, bo też jest psychologiczne mechanizmy, często są, jest to prawda taka, że często chcemy sobie kompensować pewne braki chęcią pomocy innym i to nie jest złe, tylko ważne, trzeba być tego świadomym. I ja na przykład moja choroba to było nic innego jak zapomnienie o sobie i chęć zratowania świata, bo sam byłem niepoukładany. I dlatego mi się wydaje, że bardzo ważne jest być egoistą, takim zdrowym egoistą, pierw zadbać o siebie, bo wiesz też, jak łatwo można, wiesz, pomagać komuś i potem cierpieć z tego powodu, że ktoś nie chce tego słuchać, a ty masz potrzebę tej pomocy. Dlatego mi się wydaje, że ten balans powinien być troszkę bardziej w stronę człowieka, siebie samego, bo też jak ja sobie pomogę, o siebie zadbam, to też będę przykładem dla innych, jak to zrobić i wtedy ludzie jeszcze bardziej będą chcieli mnie słuchać. Żeby pamiętać o sobie, że ty jesteś na tym pierwszym miejscu zawsze. No wszystkie wiesz, jak lecisz samolotem, pierw sobie nakładasz maseczkę, a potem dajesz dziecku nawet swojemu. Więc najważniejsze jest zadbanie o swoje potrzeby, bo to też zbuduje ciebie. To ci pomoże lepiej zarabiać pieniędzmi, zarządzać pieniędzmi, bo będziesz znała swoje potrzeby. Więc u mnie jest bardzo istotne to, żeby każdy z nas faktycznie zadbał o swój dobrostan, o dbanie o swoje zasoby i wtedy jak takie coś się zrobi, to wtedy też nie dość, że ludzie będą widzieli ciebie jako osobę, która jest bardzo poukładana i chcą naturalnie ciebie słuchać, bo jesteś takim liderem, taką liderką, to jeszcze masz ten kapitał, żeby móc pomagać innym osobom, bo sama to przeszłaś.
Dlaczego tak wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ma problem z negatywnym nastawieniem do życia? Nie radzi sobie z nawiązaniem trwałych relacji. Co gorsza, bojkotuje samego siebie. W tym miejscu znajdziesz odpowiedź oraz wskazówki, jak to zmienić. Z tej strony Danuta Hasiak, a Ty słuchasz podcastu Sięgaj po swoje po pięćdziesiątce. I tak, no nie dasz nikomu, nie dasz miłości, nie dasz radości, nie dasz optymizmu, nie dasz dobromyślności, dobrostanu, jeżeli nie masz tego w sobie. I przecież czy my codziennie fruwamy i jesteśmy codziennie super, hiper, super bohaterami? No nie, to nie o to chodzi. Tylko ta taka sama świadomość, że możesz i masz wybór. Bo myślę, że to jest tak ważne, że możesz i masz wybór do tej zmiany i jednak sposobu myślenia. Bo wszystko się zaczyna od tego sposobu myślenia, że masz na to wpływ, prawda?
Tak, mi się też bardzo spodobało to, co powiedziałaś na początku, że mówi, że coś jest po coś. Można kwestionować to, czy rzeczywistość jest, wiesz, po coś, czy nie po coś. Są filozofowie, ci powiedzą, że wszystko jest przypadkowe, ale mi się wydaje, że to jest właśnie posiadanie takiego sposobu myślenia, że każde doświadczenie może nam pomóc, może nas rozwinąć, to jest ta największa zmiana, która według mnie jest potrzebna, bo ludzie często z różnych przyczyn, to nie trzeba ich obwiniać, ale są tak nauczeni kulturowo, życiowo, rodzinnie, coś im się przytrafia i załamują ręce. I to też nie jest złe, bo to jest po części zrozumiałe. Ale póki my sobie sami nie uświadomimy, że nasze przykrości, nasze trudności są po to, żeby siebie zbudować, żeby to były lekcje, żeby to wszystko było dla nas po coś, to jest według mnie podstawa podstaw, bez tego w ogóle nie ma początku, żeby zacząć się rozwijać, bo tak to będziemy, wiesz, fruwali jak takie listki na wietrze, tu mnie uderzy w głowę, tu coś, tu sobie, tu stracę pracę a jak powiem sobie, że to jest dla mnie, że to jest dla mnie coś, żebym się nauczył, no to od razu zacznę wyciągać wnioski z tego, zacznę szukać rozwiązań. To jest bardzo ważne, dlatego mi się wydaje, że świetnie, że faktycznie masz ten podcast i że o tym mówisz, że wszystko jest po coś.
Tak, bo już tak reasumując, że gdybyśmy się pytali, dlaczego mnie to spotkało, no to gdzie my błądzimy naszymi myślami? No wszędzie tam, gdzie nam się nie udało. I jak tu wyjść z tej czarnej D?
Dokładnie.
No się po prostu nie da. Wiem coś o tym, bo kiedyś bez przerwy sobie zadawałam takie pytanie. I tak naprawdę ratunkiem, dla mnie ratunkiem, i to nie tylko podczas twojej choroby, moich różnych innych kryzysów zdrowotnych, różnych, bo każdy z nas ma ich bardzo wiele, było właśnie to, bo jeżeli mówisz, że wszystko z jakiegoś powodu jest po coś, a ty jeszcze nie widzisz całego obrazu, z reguły całej sytuacji, ty tego nie wiesz.
I gdzie ty nagle idziesz? Patrzysz w przyszłość. Aha, aha, to poczekam, coś zrobię, coś zmienię, poszukam. Teraz tych możliwości pomocy i wsparcia mam bardzo wiele. Ale dlaczego mnie to spotkało? To jest jedno z najgorszych pytań w naszym życiu, które nie wyniesie nas z żadnego kryzysu.
Nie jesteśmy Bogiem, nie zrozumiemy, jak działa rzeczywistość.
Nigdy. Właśnie.
Aczkolwiek mi się wydaje, że faktycznie, nawet to mówiłem w wywiadzie, jak byłaś u mnie na kanale, że jak ja też lubię analizować rzeczywistość, to wydaje mi się, że jak się robi rzeczy w odpowiedni sposób, ma się tą formę wewnętrzną, to że wszechświat trochę sprzyja. To jest też moje doświadczenie. To jest ciężko to opisać, czy to jest ezoteryka, czy to jest, bo tak nauka by powiedziała, że wszystko jest przypadkiem, a jednak są też różne myśli naukowe, filozofia procesu, która inaczej patrzy na rzeczywistość, jako właśnie coś takiego połączonego wszystko z procesem, tą wolną wolą. Więc no.
Tak, a ponieważ dla mnie to pozytywne myślenie, czyli jednak zobaczenie w tych różnych trudnych sytuacjach tej szklanki do połowy pełnej, to jest właśnie wtedy ta energia, którą ty masz i nawet jak dzwonię do klientów i 10 mówi nie, ale ten 11.
Tak.
mówi tak, to ja się cieszę z tego 11. i nie myślę, że tych 10 nie chciało, bo jakie to ma znaczenie?
Mhm.
I o to mi chodzi. Wtedy jak emanujesz tym i tego się można nauczyć. Tego się po prostu można nauczyć.
I też jest prawda taka, że jak ty wierzysz w siebie, no to też przyciągasz te osoby, które nie każdy będzie robił to, co ty chcesz robić i to jest naturalne. Tak samo jak ja sprzedaję szkolenia, wiem, że no nie z każdym wejdę we współpracy i to nawet nie tyle pod względem tego, że nie mam pieniędzy, czy nie chcą się szkolić, tylko często na przykład słyszę, że z daną osobą pod względem takiego przysłowiowego vibe'u mi po prostu się nie klei.
Tak. Vibe'u.
Ja sobie nie wyobrażam współpracy z nimi. To też nie jest tak, że musimy wszystko każdemu sprzedać. Musimy cenić swój produkt, wiedzieć, że on jest najlepszy, wierzyć w to i też znaleźć osoby, które będą potrafiły z niego skorzystać w odpowiedni sposób.
Dokładnie tak jest i prawdą jest, że to jest zdanie sobie z tego sprawy, że nie wszystko ze wszystkimi. Jaka to jest ulga, <laughs> jaką ja poczułam ulgę, gdy to zrozumiałam dość późno, że kurczę, też świata nie zbawię. Nie wszyscy chcą być zdrowi, nie wszyscy chcą zmieniać swojego sposobu myślenia.
Dokładnie.
To jest ich wybór, bo ja kiedyś chciałam podobnie, to przecież wszyscy powinni, bo ja wiem, że to tak służy.
Masz poczucie, że znalazłeś rozwiązanie, ale to będziesz false mesjaszem.
Tak. Tak, to w ogóle nie ma sensu.
Nie, nie, to trzeba szukać w sobie tego być i to też daje tą pewność siebie, że ty robisz coś, co ty wierzysz. To jest taka, jak jest takie też w finansach powiedzenie jak kula śnieżna, że na początku małymi kroczkami, ale im dłużej siejesz, siejesz, siejesz. Do mnie się ostatnio zgłosiła klientka, która rok temu napisała maila sprzedażowego. Zapomnieliśmy w ogóle o niej. Odezwała się do nas po roku. No ale to jest, w naszych biznesach to jest budowanie relacji, to nie jest sprzedaż chipsów, tylko to jest faktycznie No, tworzysz relacje, tak, ludzie o tobie pamiętają, przypomną sobie pewnego dnia w sobotę rano, że była taka uśmiechnięta Danuta Hasiak i no, zapiszą do ciebie. A może jeszcze nie teraz, bo nie są gotowi na to, nie dlatego, że to jest, no po prostu nie wiem, są w innym miejscu.
Tak, podobnie jak do ciebie przypomną sobie bardzo empatyczną i naturalną rozmowę, gdzie nie było nacisków. Ja mówię, o kurczę, to był ten Michał Terpiłowski, już szukam jego wizytówki lub kontaktu do niego. I na tym to po prostu polega. No dziękuję ci, Michał.
Dziękuję również.
Dziękuję ci, Michał, za tą tak spontaniczną rozmowę, że <laughs>
Ale cieszę się, bo bardzo się cieszę, bo myśleliśmy o tym i jeszcze bardzo jestem zadowolony i też...
No, dziękuję. A gdzie ciebie można spotkać?
A w Krakowie działam, mam fundację Michała Terpiłowskiego, którą promuję balans zdrowia psychicznego, więc można mnie spotkać grając codziennie w tenis stołowy o 10 z seniorami w programie aktywności lokalnej. Prowadzę wywiady za kulisami życia, tak się też nazywa kanał, gdzie możecie mnie znaleźć. I też jestem na Facebooku, jak ktoś chce mnie dodać do znajomych, to zapraszam, bo tam głównie siedzę i tam buduję swoją markę. No i na LinkedInie też oczywiście jestem.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję wam, kobiety, <laughs> za wysłuchanie tej naszej rozmowy. I tu już jako mama, Michał nie słyszy, chcę powiedzieć, że zaufanie, którym darzymy nasze dzieci, nawet wtedy, gdy są w rozsypkach, gdy robią rzeczy, których my nie czujemy, że nie powinny, czujemy, że nie powinni tego robić, ale kiedy ja zrozumiałam, że ta akceptacja i pozwolenie do upadków jest ogromną naszą szansą na zbudowanie dobrych, zdrowych relacji z naszymi najpierw małymi, a potem już dorosłymi dziećmi. Kiedyś tego zupełnie nie rozumiałam. Obudziłam się, całe szczęście. I ktoś powie wszechświatowi podziękować? No nie. Po prostu zaczęłam się nad tym zastanawiać i to zmieniać, czego życzę tobie, każda słuchająca mnie w tej chwili mamo. Do usłyszenia w następnym odcinku. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i zapraszam do subskrypcji kanału, by nie umknęły Ci kolejne odcinki. A jeśli chcesz wiedzieć więcej, jak sięgać po swoje na co dzień, zapraszam Cię na moją stronę internetową www.danutahasiak.pl. Link podaję w opisie. Będzie mi też miło, jeśli zostawisz parę gwiazdek. Dzięki temu więcej kobiet usłyszy treści, które przekazuję w tym podcaście. Będą Ci za to bardzo wdzięczne. Do usłyszenia w następnym odcinku.